Tak sobie myślę o tym work-life balance u ciebie. Mocno masz to zblendowane.
No właśnie, to jest, to jest trochę, no to jest ten minus, że moja praca jest często tym, co dla ludzi jest właśnie tą odskocznią.
Um, odpoczynkiem, tak.
No ja gdzieś staram się też z tego to wykorzystywać, ale chyba tak naj, najważniejsze dla mnie, tak jak widzę, że ta regeneracja, której ja potrzebuję, to jest tak naprawdę regeneracja od, od bodźców, bo te wyjazdy ja je bardzo chłonę.
Mhm. Czyli takie...
Ja nie umiem tak chłonąć na trzydzieści procent, ja muszę chłonąć na trzysta procent. I to jest też zazwyczaj bardzo dużo nowych rzeczy, jakieś, które widzimy po raz pierwszy, nowych ludzi, jakieś nowe relacje, mnóstwo interakcji.
Mm.
I to jest dla mnie, znaczy nie męczące, że ja tego nie lubię, to kocham, ale wiem, że to bardzo mnie drenuje i że ja muszę później sobie zrobić gdzieś tą dopaminę, zadbać, żeby był, był ten moment, żeby ta dopamina mogła się gdzieś w organizmie odbudować.
Czyli tak za dużo bodźców. Mhm. Reset. Mhm.